Witam, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Speed Builders Minecraft jest dzisiaj ze mną Darffest.
Dzień dobry.
I gramy w nową minigrę na moim kanale. O to w niej chodzi, że w 40 sekund musimy powtórzyć o na przykład taki wzór i go po prostu wszystko powtórzyć. Czerwony, żółty. Ja sobie tutaj zapamiętałem. Czerwony, zielony, żółty i ten light blue.
Czerwony, zielony, żółty. To chyba fioletowy jest albo jakiś.
<laughs> A na środku jak było?
Chyba jakoś odwrotnie, inaczej na pewno było.
Było na pewno fioletowy, fioletowy, zielony, czerwony i żółty. Tak, mam perfect match. Czyli nie odpadam, bo kto zrobi najmniej będzie miał procent w swojej pracy, no to odpada.
Jestem, mam perfekta.
A że Darffest też miał 100%, więc nie odpadamy. Jej.
Dobra, to było akurat takie średnie.
100%. Kto odpada?
Percent.
Tutaj, koło ciebie.
<clears throat> Anarctic Blaze.
Chyba najwolniej zrobił, bo patrzę, że dobre były prace.
Obok mnie, lol. Nie, nie, inaczej robili.
XX.
No to czyli hashtag, okej.
Hashtag. Hashtag robimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wysokość na trzecim to okej.
Robimy tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy. Też tak samo robię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tutaj.
To było jakoś tak o zrobione. Tak o.
Tak, tak. Tak, tak. Tutaj.
Na jaką długość to było? Dwa, nie?
Tak, tak i tak. I tak.
Nie wyszło.
Perfect match, tak. Piękny hashtag.
<laughs> Mi nie wyszło.
U ciebie jakoś nie wyszło, ale u ludzi też patrz, jak wychodzą. <laughs>
Ja miałem to samo co ty, tylko miałem... A, dobra.
100%. Nie, nie odpadasz, nie.
79. Ej, ja miałem tak samo jak ty, tylko po środku nie zrobiłem tego i o jedno wyżej musiałem i by było tak samo, nie?
Mhm. Mhm. U mnie piękne. Piękne wyszło. O Jezu.
O nie, coś nowego, czekaj.
Oczy są tu.
Tutaj, na rogu. Tutaj są oczy, tutaj, tutaj. To ja zawsze zrobię tam, gdzie są oczy, nie?
Aha.
Ważniejsze, tak.
Tutaj oko.
Tutaj, tutaj, tutaj. I to normalnie teraz takie.
Tutaj oko.
I gdzie stali te? Tutaj jeden stał. Tutaj jeden. Nie, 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 tutaj, tutaj.
Tutaj jeden, tutaj jeden i tu jeden.
Tutaj jeden.
Perfekt, patrz na mnie. Tutaj stali.
Jest, no dobra, zapamiętałem. Perfekt.
A, dobra, ty też masz perfekt, więc...
Dobra, trzy osoby perfekta, więc na pewno nie odpadamy.
No, na pewno nie odpadliśmy, jest dobrze.
Dobra, jest dobrze.
Aha.
A to jest coś nowego, bo jeszcze nie było, nie?
Aha, no dokładnie.
Robię tu sekundkę cięcie i widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy po cięciu. No, czas minął. Szybciusieńko. Oczywiście mam 100%. Nie odpadam. A kto odpada?
Procent, procent.
Bokosz 08.
Pokosz. Ta, to było.
Cooking Mama. Mhm. Dobra. Zacznę od szkła.
Ja też. Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Wow, uciekło mi jedno.
Tak, tak. Tak i tak.
Pamiętasz, że to była coś na zmianę.
Perfect match jest! Szybko dawaj, rzeźba. Tutaj ludzie jeszcze się gubią. Tutaj i tutaj crafting i tam. Potka.
Dobra.
Tak! We dwójkę perfect!
Ja to pamiętałem, nie?
Mamy podium! Mamy podium.
Mamy podium, nice.
Jest!
Ty pierwszy, później ja.
We dwójkę na pewno mamy podium.
Lol. 70 sekund.
No i time's up. Zaczymy.
Time is up.
A! Chyba każdy miał tak samo.
Trzy wysokość.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz.
Takie podobne do lustrzanego odbicia. 3, 1, 2.
Aha. Tutaj było czerwone czy zielone? A nie, tu było takie. Dwa.
3, 3.
Nie, tu nie było takie. Co było tu? A zielone chyba.
Nie. To było 1, to chyba było...
Dwa. Tu było cztery na pewno.
Nie było 4 nigdzie. Sorry.
Było.
Nie było.
Było w jednym, mi się wydaje.
Żadnym nie było.
Tutaj zrobię trzy. Oj, nie tu. No nie zdążyłem.
Wow, nie zdążyłem. Coś czuję, że to ja odpadam, no.
O Jezu, powiedz, ile masz procent.
74.
Ja 62, chyba ja odpadam.
Dobra, to dobra, jest. <laughs>
No. Czwarte miejsce jest dobrze. Bo mało w to graliśmy, a to...
Dobra.
Water, water.
O kurde, jaka to jest? Raz, dwa, trzy, cztery. O, zapamiętasz, gdzie one są? Gdzie one stoją?
Mhm, okej.
Jeden stał na pewno tutaj, a drugi stał tutaj.
Tak. No, dokładnie.
To było... Tak, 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 tak.
Zobaczymy, jak Darffestowi pójdzie po przerwie, bo robimy znów krótką przerwę. Wracamy i zobaczymy. Tutaj płotek ci uciekł.
Widzę.
Jak sobie radzą rywale? No, są w podobnej do ciebie. Jeden w ogóle nie ogarnia.
No i no nie chcę mi się postawić.
Dawaj, dawaj. Szybko.
Wow.
2-1.
Kurde. Nie, nie odpadam.
Gorzej miał jeden. Omega Wolf RKO odpadnie.
Dwóch miało gorzej. Dwóch miało gorzej jeszcze.
Omega.
71%.
No tak. No i odpada, który mówiłem.
Dobra. Dobra, teraz z typem robimy...
Finał!
Kurde, zapominam tego.
Torsa Hammer.
Raz, dwa, trzy, trzy.
3 na 5. 3 na 5.
3 na 5. Tutaj 5, a tutaj 3.
3 ma krótszy, 5 ma dłuższy.
Dobra, dobra. Dobra.
Ja to widzę od góry, to widzę.
Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak? Teraz tutaj 3.
Raz.
I tu i zawracaj. Ok. Zapełnij tu. Nie, środek zostaw. Mhm.
Jest, wygrałem.
Tak.
Tak jest.
Zobaczymy.
Nie, no bo nie skończył.
Bo on jak tak sobie zrobi, chyba to jest dogrywka.
Ale ja szybciej perfect matchem miałem, to nie wiem, jak to będzie z tym.
Ja też nie wiem. On też zrobił perfekt, zobaczymy. 3 sekundy.
Mi się wydaje, że to ja powinienem wygrać.
No, według mnie też.
Zrobiłem to zawodowo.
No tak.
Kurde. Jak to jest?
Dogrywka.
Raz, dwa, trzy i na czwartym te to. Te to.
Mhm. Tutaj w środku jest, dobra. Dobra, rób.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Ja z góry popatrzę. <clears throat>
Nie chcę się postawić. Jak on jego tam?
Robimy następne cięcie. Jesteśmy po cięciu. On, no sobie trochę radzi.
To było.
To tylko łączysz, wyżej nie dajesz czwartego.
Nie?
Tylko łączysz. On już złączył. No on ma więcej.
O kurde. Jak? A dwa, kurde.
Mhm.
50%, nie.
Nie, on ma więcej. A nie!
Nie, wygrałem. Jest.
Odpadł. Gratulacje! Możecie wpisać w komentarzach gratulacje Darffest.
Trzeci byłeś.
Mhm.
Nice.
Dobrze jest.
Mhm.
Dobra. Zrobimy to i cięcie, widzimy się już w drugiej rundce. Ostatniej. I jesteśmy po cięciu.
<laughs> Dobra.
<laughs> Tak. Już zaczynamy następną rundę.
Dobra, wrócili. Dobra, to było raz, dwa i na trzecim było to postawione. Oni się patrzą w to. Dobra. Na trzecim oni wiszą, pamiętaj, wiszą.
Okej. Na trzecim.
No tylko nie wiem, jak to zrobić jest. Jak to się robi?
Sobie wezmę to.
A,
Okej, ja już wiem, jak to zrobić. Teraz
ja też.
Okej.
Nie mam perfekta, lol. A kurde, zrobiłem znowu za nisko.
Jest! Perfect match w ostatniej chwili.
A ja znowu za nisko zrobiłem, patrz. Mówiłem, że wysokość ma być 2, zrobiłem wysokość 1.
Ano? A nie jesteś najgorszy, tutaj koło mnie Korzarox 123.
On tylko jedno zrobił, więc...
A ja zrobiłem perfekt sekundę przed końcowym odliczaniem.
Lol. Nice. Dobra. Jako jedyny nie, dwóch zrobił.
No.
Co to jest?
Master Sword. O, tego nie lubię.
Pamiętaj, gdzie są te trawki. Tutaj jest to. Raz, dwa, trzy. Trzy na trzy.
To jest choinka, tutaj trawka.
Tutaj. To. Raz, dwa, trzy. To miało jakąś wysokość? A, okej, ogarniam.
Mi wyszło niesymetralne. Jak to możliwe? Jak mi to wyszło niesymetralne? Że mi nie ma środka.
Dobra.
Nie wiem.
Kurde, nie zdążyłem.
Nie wiem, jak mi to wyszło.
Jak to wyglądało? A, o jedno niżej.
O Jezu, jak odpadnę, to z własnej głupoty.
Nie. Nie, nie odpadasz, bo tam typ miał dalej. Ja miałem 92%.
Ja mam 51.
Typ tam miał dalej. Boże.
No, trzeba się polepszyć, bo u mnie to było słabiutko.
Aha, obok mnie. Dobra, może druga wygrana będzie, nie? O kurde.
Tranquil Lake.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Tutaj.
To jest 4, 3, 2, nie? 4, 3, 2.
Raz, dwa, trzy. Trzy, dwa.
4, 3, 2.
Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dwa, jeden.
4, 4.
Gdzie była świnka?
Było, nie wiem, jak to powiedzieć teraz.
Tu była? Chyba ta. Nie wiem, gdzie były pozostałe trawki, więc zasadzę sobie o tak. Tak jedną, tak, tak i tak. Może perfekt. Nie. Ale no, ja mam...
Kurde, nie zdążyłem. Aj, ale dobra, trawki zasadziłem przynajmniej.
No, na pewno nie ja odpadnę, tak patrzę po pracach. Ile miałem?
74.
85. A ty?
74.
Mhm.
Dobra, jest dobrze.
Ten odpada na to.
Pomyliłem się.
Nie no, spoko.
Pomyliłem się tylko w jednym, nie?
W następnej rundzie będzie lepiej.
Czekaj.
Masa Spike.
Na rogach masz te gówna.
Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy, trzy na trzy.
Trzy. Raz, dwa. Raz, dwa. Mhm.
Czekaj, jak to wysokość była. Raz, dwa, trzy.
Kurde, jak to było? Nie pamiętam dokładnie.
Chyba źle zrobiłem.
A na środku co to było?
A nie, dobrze.
Aj, nie, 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 nie.
Aj, nie skończyłem. O!
O kurde, dobrze to robiłem.
Mieli lepsze.
Kurde. 83.
34, odpadam.
Dobra, nie odpadam. Jest.
Źle to zrobiłem.
Dobra. Przynajmniej nie odpadam, nie najważniejsze.
No.
Dobra.
Brick it out.
Nie pamiętam, jak to się robiło. To jest głupie. Raz, dwa, raz, dwa.
Leciutko nad ziemią po prostu.
No ale wiem, ale ja nie pamiętam, jak to się to robiło, takie jedno.
Mhm.
Nie. Nie tak.
Postaw dwa. Ten na dole zniszcz. Tylko powinno być to jedno w powietrzu.
Jedno w powietrzu?
Troszeczkę. Tak. To zniszcz na samym dole. Nie E. I pod siebie jedno. Jakby pod to, tak? I musisz zamiast tych dwóch te dwa żelazne właśnie, czy tam, nie wiem, koblowe.
Kurde. Ale chyba nie najgorzej. Chyba nie. Tu nie 33%.
Typek zrobił tak samo jak ty.
Jest. Odpada ten, co zrobił tak samo jak ja.
No.
To czyli miałem szczęście, bo to chyba było 50 na 50.
No.
Nie.
Ja ci tego na pewno nie zapamiętam.
A to nie jest trudne, to jest odbicie lustrzane.
To rób.
A wysokość tych drugich jaka miała?
Taka sama mi się wydaje, albo większa.
A mi się wydaje, że nie.
To rób. Nie, oni gorzej robią. Mi się wydaje. Tak patrzę, że po twojej... Nie, na pewno któryś z nich odpadnie. Chyba odpadnie Me and Minecraft.
Kurde. Me and Minecraft.
Me and Minecraft.
90%. O kurde, chyba nie odpadam.
Na pewno.
Jest, dobra, znowu finał.
Mówiłem.
Dawaj.
Finał Spimel System PvP.
Dobra, dajcie coś łatwego, co z nami.
Czyżby Darffest wygra dwie rundy?
Czekaj.
No to jest, pamiętasz, łatwe.
Postawię. No wiem, ale to jest...
Zacznij od kanapy.
Tak. Tak.
Mhm. Dawaj. Spokojnie, 20 sekund.
Bardziej martwi, że on to szybciej.
A pa, ona nie umie postawić na tym. Na kowadle. Próbuje ciągle.
No ej, no co jest? Ja nie wiem, co ja źle zrobiłem tutaj. Może kowadła źle kładziemy.
Nie wiem. Ona ma gorzej. Ona nie umie stawiać. Wygrałeś.
Dobra, może to wygrałem, dobra. Wygrałem, jest. Co ja źle stawiam?
Gratulacje dla Darffesta.
A, zwróciłeś uwagę?
Słucham.
Nie. Źle kowadła stawiamy.
A, tak.
Jest.
Dzięki serdeczne za oglądanie.
Jest, dobra.
Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie jakoś i subskrybujcie po więcej. A ja się z wami żegnam. Był dzisiaj mistrzowski Darffest, który wygrał dwie rundy.
Do widzenia, dziękuję.
Przed odcinkiem nie był taki, nie wiem, co się w niego wstąpiło, ale nagramy sobie więcej rzeczy, ale to już w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, hej!
Jo.